But every year have a lot of Western people that get robbed from like Khmer people. And the taste is, for local people they love it, but for Western people, no. That's so like yucky. The smell is shit. You know? <laughs> Statue of the, her name is Niang Troll Mias. It means troll. It means like something like this side, and then you roll the seal around.
Okay. No to słuchajcie, rozstaliśmy się już ze znajomymi, bo oni z dzieckiem, także dziecko ma swoje prawa. A my postanowiliśmy zostać jeszcze przez chwilę w Kep, pojeździć, pooglądać. To kiedyś francuska Riviera tu właściwie była. Zaraz będziemy jeździć dalej. W tej chwili zatrzymaliśmy się w takim, nie wiem, no niby park, ale tak naprawdę dla mnie to jest placyk z jakimiś dziwnymi stworami. Oczywiście w kolorze złotym, bo jak żeby inaczej w Azji. Jakieś mitologiczne zwierzęta. Tam widzę jakiś, to chyba ten Provincial Hall, to pewnie będzie jakiś urząd miejski, poważna instytucja w Kep. Ludzi niewiele. Tam kolejny taki, nie wiem, czy to widać. Dalej. Tu coś, jakieś pięciogłowe kobry. Ta, tam to chyba urząd miejski. A, spojrzymy, spoglądniemy z daleka. Odmalowane wszystko. Rządzący na obrazach. Wygląda solidnie, no to musi być poważna instytucja. Dobra, my teraz powolutku pojeździmy sobie po Kep. Nakręcimy. Ja pamiętam z ostatniej wizyty, że tutaj były takie wille poopuszczane. Mówię, strasznie szkoda tych budynków było. Jedziemy zobaczyć, co się z nimi działo. Co się z nimi dzieje właściwie. Najprawdopodobniej dalej są opuszczone.
<laughs> Pewnie tak.
Lecimy.
No dobra, no to jedziemy w objazd po Kep. Po tej stronie drogi jedziemy, prawda?
Jedź za tubylcem.
Jedź za tubylcem, Ewa powiedziała. Skręcamy.
Kręcam.
Patrzcie, co tu się dzieje. Tu jest jakiś resort, ale tu już obok widać coś kiedyś było, a busz zarósł. Mur jedynie pozostał. Mówię, z tego co słyszeliśmy, była to bardzo popularna miejscówka kiedyś wśród Francuzów. Budynki takie, teacher house, to nie.
Tu zamieszkałe, ale...
Ale patrzcie, tu są zrujnowane zupełnie wille gdzieś tam.
Można by wjechać było tam.
Ale też coś jest, coś dalej jest. Ja pamiętam ostatnio z naszej wizyty, jak byliśmy w Kep, mieliśmy takiego przewodnika Roya, który dobrze mówił po angielsku i dużo znał tutaj historii z Kep. Nam dużo opowiadał. Ja nie wiem, my w tej chwili tak naprawdę jeździmy, szukamy tych miejsc, które on nam kiedyś pokazywał. Może nam się uda z nim spotkać gdzieś w pewnym momencie. To Ewuniu chyba nie było tutaj, tak mi się wydaje, wiesz?
Myślisz?
Patrz, bo tu są dalej ten, a tam były całe takie,
Cała ulica.
cała ulica takich opuszczonych miejsc. Dobra, zawracamy i znajdziemy. No, niestety nie uda nam się zrobić koniec języka za przewodnika, bo może być problem z dogadywaniem się. Chociaż, jak to mówią, jak się chce, to na migi człowiek się dogada. Idziemy wyżej, czy skręcamy w lewo, jak myślisz?
No obojętnie, możemy tu przejechać.
Nie, bo tam coś się już kończy. Chyba muchę w zęby złapałem.
Muchę zapałeś? Fajnie, co?
Chodzimy w lewo, zobaczyć po tych dziurach?
Możemy podjechać w lewo.
Dobra, jedziemy.
Ale zobacz, jaka droga. Kiepściuchna.
Nie jest źle.
Chociaż nie, zobacz, Ewa, wydaje mi się, że tutaj zaczęło coś powstawać, bo no wydaje mi się, że jest tutaj,
Że to ta ulica będzie?
ale
Ty może ty masz rację?
głowy za to ci nie dam, ale widzisz, są te takie, wiesz, zobacz, tu jest coś, co kiedyś było, a nie wiem, czy ktoś tu żyje.
Tak. Tak, że to jest takie francuskie.
Uwaga, dziura.
Mówisz? No to chyba ktoś mieszka, nie?
Co francuskie? Tu ktoś mieszka. Ale w stosunku do tego, co było 2-3 lata temu, no to się jakby rozbudowywało, albo to nie jest ta uliczka. Wydaje mi się, że to jest właśnie ta, wiesz? A to są takie w miarę świeżo odnowione te budynki.
No.
Mam nadzieję, że znajdziemy jeszcze jakieś miejsca widokowe. Gdzie?
Ty małpy.
O, małpy, małpy. Widzisz małpy?
To uważamy na nie, co? Bo to jest mędy.
Oś to wredne małpy.
<laughs> Jak się patrzą.
Ty wredna małpo. I kolejna.
No.
W dżunglę jedziemy. Ale zobacz. Patrz, jaka fajna miejscóweczka.
No.
Aż warto się zatrzymać.
Tak.
Patrzcie, no czyż nie jest pięknie? I tutaj ktoś ma swoją jakąś bungalowy czy coś, żeby się zatrzymać.
No.
Restauracja. Ładnie. Patrz, rozbudowuje się. A mi się wydaje, że to są właśnie, my jeździmy tymi uliczkami, które kiedyś były właśnie takie, wiesz, opuszczone te wille, coś tam i powoli, powoli coś tutaj się dzieje, bo widzisz, to się buduje.
Tak. Tak, tak.
No oczywiście pojedziemy dalej, dalej prosto, bo po co po głównych? Tam byśmy dojechali do głównej, a my dalej prosto, hajda. Ty, a może to tu, zobacz. Tu jest coś, co jest opuszczone.
No.
Tak, to może tu jest dopiero ta część, bo zobacz, tu były kiedyś wszędzie, wszędzie posesje wielkie, gdzie się ludzie żyli sobie. Francuzi, zobacz, później jak ich wypędzono stąd, to zobacz, co tu się pozostawało. Nic. Chociaż tu ktoś coś odbudował. Ale mówię, te mury, to wszystko to są pozostałości po starych budynkach na pewno.
Mówię, to wszystko wygląda pięknie, jest super, ale żal, że nie możemy za bardzo tutaj ziemi kupować, bo miejscówki są naprawdę wyśmienite.
But every year have a lot of Western people that get robbed from like Khmer people that they buy the land for them, and then they stole the land because that the Khmer name.
No nie.
But for me, like in my mind, all the stuff of another people, I never take it, and then I don't care about this. If I can help, I will help. Like.
Zobacz, tu jaki potężny hotel, nie wiem, czy powstaje, czy zatrzymali tą budowę.
Ale powietrze jest inne już tutaj.
Tak, wiesz co, wjechaliśmy wyżej i rzeczywiście jest inne powietrze.
Takie fajniejsze.
Coś zbierają, zobaczcie. Ale nie mam pojęcia co. My pojedziemy w dół, co?
Mhm.
Zobacz, tu też jest fajna kafejeczka, że z ładnym widokiem.
Tak. Tak. Też jest ładnie tam.
Sunset Cafe.
Tak.
Motorem przez Kep. A, skuterem przez Kep. Bądźmy poważni. Patrz, nawet zwalniacze są. Ale tu jest chyba koniec drogi, coś mi mówi, bo tu nie za bardzo jest gdzie jechać. Czy jedziemy dalej? O.
Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Nie, bo słuchajcie, wjechaliśmy parę metrów do góry i powietrze się zmieniło.
Tak.
Zmieniło raczej na dobre niż... Jedziemy boczną, czy zjeżdżamy na dół do miasta?
No, a którą chcesz?
A co ty proponujesz, kochanie?
W dół chyba, co?
W dół? No dobra, to lecimy w dół. Słuchajcie, wjeżdżamy do właściwie centrum Kep, tak bym to powiedział. Tutaj mamy... Tak, to tutaj myśmy ostatnio gdzieś tutaj parkowali na chwilę. I patrzcie, tu jest taki market rybny.
Ty, to jest ten market, co my byliśmy z tym przecież.
Tak, byliśmy chyba tutaj z tym.
No.
Tak mi się wydaje.
No zaparkować by było chyba, co?
No to co, to trzeba gdzieś na chwilę przystanąć i może przejść się po markecie.
No.
Czekaj.
Czekaj, wiesz co, to ja zejdę?
Nie, ja sobie dojadę, myszko, nie przejmuj się.
Aż żal, taki duży plac, a tak zaniedbany tak naprawdę. Z pięknym domem, który jest zupełnie opuszczony chyba.
Co wypatrzyłaś?
Chociaż tam kilka osób siedzi w środku.
Co?
Jakiś zaniedbany dom chyba, co? Znaczy opuszczony bardziej.
No tak wygląda. Chodź, wejdziemy na ten market.
Marketo.
Zobaczymy, co tu można dostać.
To czekaj, to ja wezmę tego.
Jesteśmy na markecie.
No i jesteśmy na markecie, nie wiemy, co to jest naprawdę, jeżeli chodzi o jakieś owoce, czy
Wszystko tu jest, Ewa.
nawet muszle mają, słuchaj, których nie wolno wywozić z kraju pewnie, albo przywozić do nas.
Pewnie nie można. Excuse me, just wonder, how much is it? Ten? No to słuchajcie, taka muszla 10 dolarów. Ładne te muszle są, zobacz.
No. Ładne muszle.
Rybkę z grilla, jakby ktoś chciał.
Mhm.
Ładne rybki, duże.
No.
Duże, ładne rybki.
A to?
Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. How much are the oysters? One tray is $4, yeah? I'm worried, not ready yet.
Czekaj, bo musimy chyba tędy.
No mają tu cudeńkę, mają. Nie wiem, czy byłbym...
Ja, wiesz co, ja nigdy nie pamiętam, to chyba jest ten prochok? Ta pasta, czy nie?
To chyba jest ten prochok. Nie mam pojęcia, co to jest. What is it?
Prochok? Prochok. To jest prochok.
Prochok. Tak wygląda prochok.
Nie wiem, stąd nie śmierdzi, ale wąchał nie będę, próbował raczej też nie.
This one they made from like a baby oyster shrimp.
Baby old, okay.
Yeah, baby shrimp, like too small.
Too small and it just...
Just was hatch, and then they just catch them by the neck, and then I don't know how to make it, but like they have to take a long time and then dry a lot before they come bring to come to the market for sale. And the taste is, for local people they love it, but for Western people no. That's so like yucky. The smell is shit.
Is it like a blood? That's the blood.
No, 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 that's from my shrimps.
Oh, okay.
But they were too small, you can smell it.
You can smell. You can smell.
Yeah.
No, it's not that bad.
Yeah.
Ale te muszle to na przykład są tanie, tak uważam.
Jako pamiątka?
No wiesz, niby nie można wywozić,
No.
ale wiem, że dużo, dużo więcej byśmy za nie płacili.
Tak.
Nie wiem, co to jest.
A tutaj są cuda.
To są cuda jakieś.
Co to są w ogóle?
Dla mnie wygląda jak słodycze.
Cia?
Hello. Chyba słodycze to są.
Chyba tak, nie? Tylko że my tego nie znamy jeszcze.
Nie, nie znamy.
Czekaj.
Co zobaczyłaś?
Hello. A tutaj pani ten smaruje w takie liście.
Co ta pani tam robi?
W liścia smaruje.
Liście smaruje i co?
No i takie później do pieczenia daje.
A, i później to oni grzeją na tym, na tym.
No.
Dobra, dobra, to jest chyba...
Aha, i tam masz na tym, tak?
A, i ona później to smaży tam.
No.
Na tym. To jest ciekawostka. Pan tłucze muchy, żeby było więcej mięsa w rybie.
Motor.
Tuktuka ostatnio.
Co?
2 lata temu tuktuka, tak?
No, tuk-tukiem byliśmy tutaj kiedyś, 2 lata temu, ale teraz parkowaliśmy motor, tak?
Tak, a tam dalej jest chyba plaża taka Kep. Tak naprawdę ten Kep ma bardzo małą tą plażę, ja nie wiem.
Tak, tam była ta plaża, co nam ten nasz znajomy opowiadał historię właśnie o tym.
Tylko, a pamiętasz tą historię? Bo ja nie za bardzo, szczerze mówiąc. Żeby ją powtórzyć. Tak mi się oj, się na butelce poślizgnąłem.
Słuchaj, to tutaj, ale tu gdzieś plaża była, pamiętasz? Bo tu są takie te...
Ale pamiętasz, to też chyba dalej prosto mi się wydaje.
Dobra, to jedziemy dalej prosto.
Bo wiesz co, pamiętasz, tam było też co zaczepiali nas, że coś tam chodźcie, kupcie coś, pamiętasz?
Tak, i to było dalej, to nie było bliżej, to było za tym marketem, prawda?
To tutaj są te nowe rzeczy wtedy.
Ale słuchajcie, tego tu nie było, tak mi się wydaje. No było, to nie było. Bo jak widzicie, plaża malutka.
Tak. Tak, i to było to miejsce.
Nawet nie za bardzo jest po czym chodzić. Ludzi już dużo.
Aha, to my tacy prawdziwi turyści teraz jesteśmy.
No tak, my te...
Morze, piasek, morze.
Piasek może. Piasek, jak wiadomo.
Piasek jest taki polski właściwie, co? Gdański.
Znaczy no w Gdańsku jest myszko jaśniejszy piasek, tu jest...
Ale tak grubościowo to...
No. Ale tak, grubościowo tak. Ludzie w ubraniach, morze, dzieci się cieszą.
No. No. Wyspy przepięknie widać.
Wiesz, ja uważam, że tu jest fajnie na przykład, tak?
Mhm.
To jest taka typowo turystyczna miejscówka, tak?
No. Ona żyje?
Dotknę.
Nie, nie dotyka się meduzy.
Nie widzę, co mi... Wątpię.
Galaretowate coś.
No. Nie, nie.
A jest i panienka.
Jest i panienka. Taka tutejsza syrenka. Co prawda my tam nie wejdziemy, bo mi słupki nie pozwolą. Ale do niej dojdziemy.
Idziemy do panienki. Mhm.
Dalej nie można wjeżdżać motorami. Tutaj jest panienka, jak historia o pewnej Khmerce, która zakochała się w jakimś młodzieńcu i oczywiście to była jakaś niespełniona miłość. I to było coś na zasadzie, że coś z koniem właśnie, ale nie pamiętam dokładnie, o co chodziło. Wiem, że ten koń po nią przybiegł, a ona się...
Nie wiem, a to nie jest, że ona czeka na jakiegoś ukochanego, który
Tak, a to, ale o co chodzi z tym koniem wtedy?
na tym koniu gdzieś tam odjechał w siną dal?
A, no to on odjechał na koniu, tak? I ona siedzi i czeka cały czas na niego, tak?
Tak, i ona czeka na niego.
Żeby on wrócił. No. I to chodzi o to, że taka niespełniona miłość właśnie jest, nie? Ale może wygląda w ten sposób, że jest takie dosyć niespokojne dzisiaj, bym powiedziała.
Tak, w ogóle nie wiem, czy nie będziemy uciekać, bo zobacz, z tamtej strony jest bardzo zachmurzone.
No, coś się...
To wygląda trochę, jakby ulewa miała się nam zbliżać.
Tak. Dobra, to wiesz co? To może rzeczywiście...
A my mamy jeszcze kawał do Kampotu, a nie chcę za bardzo, wiesz, w deszczu
Tak, bo mamy 40 minut do Kampotu, to uciekamy po prostu, nie? Tak.
jechać, bo to żadna przyjemność.
Święte słowa. Dobra.
Yes. This is a statue of the. Her name is Niang Trolmis. It mean troll. It mean like something like this side, and then you roll the seal around.
Okay.
You roll the seal, and then after that you can use the seal for make this, and after that they can cut and make the T-shirt or something like that.
And like, yeah.
And then her name is Niang Trolmi, and she is the best seal in Cambodia before. All the seal that she make, all the like how I call this?
Like a clothes or shirt?
No, it's like before you not be make to the T-shirt, just like yeah, something like that.
Material.
And then she's always make it a lot and then bring to sell for the king of Cambodia.
All right.
And then everything that she make is amazing and look like a gold. But before she just used the simple one of for roll the silk.
Mm-hmm.
But one day she go inside the jungle for find something for make the good silk. But she found something like this side for roll the silk that I told you, and it's the gold. Yeah, and then she after that she used it for roll the silk, and then she make again, and then everything looked nice, amazing, and then the king is love it. And after that, She is really, really famous. And then the Chinese king, he know about this. And then he told to the soldier, to the army to come to Cambodia and catch her to China for make this for the king as well. But she ran away from the village, and then after that she go to live in the jungle, secret place. And then Chinese army cannot find her for a long time, and she tried to make it the same. She worked the same every day, and after that, one day that the staff of her bring all everything that she make to the king temple for sale for the king again. And then the Chinese people, they saw her, and then they asked where is her house, and then she never told them. But one day they just waiting for her stuff again, and then they give a lot of money to her. So her staff told her house is in the jungle. And then the night time start, they just bring a lot of soldier of Chinese people to come and then burn her house, and then they try to catch her. And then her husband have a lot of horse, but you see the white horse, that one that we on the main road, yeah,
Yes.
Yes.
that's the horse of her.
All right.
Yeah, and then her husband pick her up to the horse, and the horse run to here, and then he told, you have to waiting for me at the beach, and I will take a boat from the house to pick you up from here. Her husband said that, and then she just wait her husband here, but her husband get killed by the Chinese soldier. And then she just wait, wait, wait here every day. After that, she throw the gold one that I told you to the river, to the ocean, and make to the big island there.
Go. All right.
Yeah. And that's why we call Koh Troll. It means that we call Troll, this one, in Cambodia. And then she just waiting for her husband until now, until she become to the stone. Yeah.
That's a beautiful story.
Yeah.